Witam serdecznie na kolejnym biegu zorganizowanym przez Klub Biegacza Jogging. Tym razem jest ten bieg ten zorganizowany we współpracy z kliniką Morze Uśmiechu, sponsorem. Jak ten sponsoring wygląda, co można zdobyć i czym można być obdarowanym, to już kolega, który jest właścicielem tej kliniki, powie dokładnie, a jednocześnie biegaczem i uczestnikiem większości naszych imprez. Ja natomiast chcę powiedzieć, że jest to bieg, który się nie zalicza do Międzynarodowej Ligi Biegowej, jest taki troszkę laj-, lajtowy. Zawsze nosi on nazwę biegu wielkanocnego, teraz ma dodatkowy przydomek bieg po uśmiech, zgodnie z nazwą kliniki Morze Uśmiechu. Kilkudziesięciu zawodników, nie spodziewaliśmy się takiej dużej frekwencji, bo przecież przygotowania do świąt, niektórzy wyjechali, sporo osób jest chorych, bo o dziwo grypa w tym roku trzyma bardzo długo, ale i tak liczebność jest i zima, a zwłaszcza zima, e, i, a liczebność jest i tak wspaniała.
I zima.
E, mieliśmy to Kazickiego o uszczegółowienie tegoż sponsoringu, o którym powiedziałem.
We współpracy z panem prezesem Mrozkiem zdecydowaliśmy się na sponsorowanie biegu z bardzo prostej przyczyny, ponieważ yy, sami biegamy. Yy, wciągnęliśmy się w to bardzo głęboko, ja również moja żona, i bardzo fajnie tu jest spędzać czas w Świnoujściu, na plaży, w parku, w okolicznych lasach. Myślę, że zgodnie z tym, co wyznajemy również w naszej działalności gospodarczej, czyli wprowadzeniu kliniki stomatologicznej, stawiamy na, na zdrowy styl życia. Jest to wszystko, idzie ze sobą w parze, dlatego dzisiaj są ufundowane puchary, są medale, są nagrody rzeczowe, które będziemy losować nie tylko wśród tych najlepszych, którzy przybiegną tu w, czo- w czołówce, ale wśród wszystkich, którzy przebiegną przynajmniej dystans trzech kilometrów, czyli jednego okrążenia. To jest naprawdę tak mało, że daje szansę każdemu, kto chce e, przygodę z bieganiem, z joggingiem e, rozpocząć na, na zaktywizowanie się, na zejście z tej przysłowiowej kanapy sprzed telewizora. Dlatego wydaje nam się, że to jest dobry krok, żeby aktywizować tutaj e, ludność Świnoujścia, naszych znajomych, nasze rodziny i robić coś e, również w święta innego niż tylko siedzieć przy stole. Dlatego serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że z prezesem się tutaj dogadamy, że, że ten cykl pod tytułem Biegiem po uśmiech nie będzie tylko jednym takim biegiem wyrwanym z kontekstu, ale taką stałą e, imprezą tutaj biegową dla miasta Świnoujścia.
Właśnie tak uważam i możemy dziś nazwać, że to jest pierwszy, pierwsza edycja biegu po uśmiech. Kolejne w następnych latach. A przy okazji chcę zaprosić i w swoim imieniu, i w imieniu kolegi na bieg czternastego kwietnia. Będzie to pierwsza edycja biegu Mały Rzeźniczek sponsorowanego przez kolegę, kolegę, e, e, no proszę mi przypomnieć, Stefańczyka. Będzie to miało miejsce na Czarnej Górze w pobliżu jeziora Wolgasee po stronie niemieckiej, ale o szczegółach jeszcze odrębnie poinformujemy. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Tempo, tempo, tempo.
To za szybko. Ja sobie zrobię jedno zdjęcie też. Mogę sobie stanąć z wami tu?
Po środku stawki dzisiejszy sponsor biegu Przemysław Jasiecki. Więc oddaję głos prezesowi Kliniki Stomatologicznej Morze Uśmiechu. Morze przez R Z, nie przez Zamorze. Tutaj mamy napis: ten nie ma szczęścia w życiu, kto nie ma uśmiechu.
Okrążenia po parku. Każde okrążenie wygląda dokładnie tak samo. Nawrót jest tutaj, w tym miejscu będą stałe pachołki, trzeba będzie okrążyć i bieg, biegnąć na, na drugie, na trzecie okrążenie. Wybiegamy tutaj prosto, skręcamy w prawo do parku. Zielona brama, duża wejście do parku. Następny strategiczny moment to jest takie rozwidlenie czterysta metrów dalej. Będzie stała Agnieszka Michalska z, z uszkami zajęczymi. Ona pokaże, w którą stronę. Dalej biegniemy tak, jak pokazują tasiemki biało-czerwone na drzewach, tudzież sprayem namalowane strzałki na... Dobra. Jeżeli ktoś kończy wcześniej, czyli nie biegnie następnego kółka, to krzyczy tu, że to jest jego meta, a nie nawrót. Ja życzę wszystkim bardzo miłych wrażeń. Oddaję głos prezesowi, który wystartuje bieg.
Trzeba teraz z, z pełnym uśmiechem to wykonać. I proszę Państwa, jeszcze raz przypominam o tej uwadze ostatniej przed karze. Gdy ktoś po pierwszym kończy, to już z pewnej odległości krzyczy kończę i na, na pierwszym. Na drugiej pozycji, bo jeden zawodnik już zrezygnował. I Robert Nerda, proszę Państwa, czwarta pozycja, tempo, tempo.
Okrążamy.
I nadchodzi Marek.
Koniec, koniec.
I kończy na dwóch kółkach czterdzieści. Koń, kończysz? Tak. To przyspiesz, finisz, będziesz miał poniżej. czterdzieści trzy osiemnaście.
Dwa czy trzy?
Jak ci się biegło? Wszystkim.
Ale to nie działa.
Coś to smarnie działa, jak to się obsługuje?
Trochę techniki i koniec. Tak jest.
Ona działa tylko na głos Andrzeja.
O, o, o.
Gratulujemy wszystkim serdecznie wyników i zaraz wręczymy puchary i przeprowadzimy losowanie nagród. Natomiast jeszcze dodatkowa, że tak powiem, kategoria nagród specjalna ode mnie. Yy, słabo, co? Może jak bez tego będę mówił.
Bliżej dupy, bliżej, bliżej dupy.
Panie prezes!
Bateria się wyczerpała. Janusz się na tym zna.
Słuchajcie, specjalna, specja... Ale mówiłem tak ostatnio, jak było dobrze, no co?
Czujnik się zepsuł.
Raz, raz, raz. Raz, raz.
Bo trzeba mówić raz, raz.
Słuchajcie, yy... specjalne podziękowania ode mnie i specjalne trofea. Yy, chciałem powiedzieć jedną rzecz. Są tutaj wśród nas yy, dziewczyny, które położyły bardzo duży wkład yy, akurat w moje bieganie i korzystając z okazji, że możemy tutaj przysponsorować ten bieg, chciałem się wam pochwalić, że dzisiaj jest równa rocznica mojego biegania, ponieważ pierwszy bieg był dokładnie rok temu na tym samym biegu, czyli, czyli wielkanocnym. Pierwsze trzy kilometry przebiegnięte. Od tego czasu już jest tych kilometrów ponad tysiąc, w tym trzy półmaratony. I nie byłoby mnie tu, gdyby nie panie, które teraz wymienię z nazwiska i poproszę, żeby podeszły. Jedna pani już tu jest, Gosia Dudzia, Agnieszka Michalska, Agnieszka Drzewiecka, Anita Pietras i nieobecna tutaj dzisiaj, ale pewnie duchem z nami walcząca jak zawsze Ania Górska.
O, potwierdził, potwierdził.
Dziewczyny, nową jakość życia dałyście wszystkie dobre słowa, które spowodowały, że tak się to wszystko fajnie potoczyło. Brawo dla dziewczyn, bo mają kupę pozytywnej energii.
A D H D.
Mama!
Z radości. To co, losujemy?
Aga, dziękuję.
Dzięki.
Całować się dłużej, żeby media to ujęły.
A żona to toleruje, żona to toleruje.
Zdjęcie zróbmy. Zróbmy sobie zdjęcie tak, w jednej linii. To zaraz. Dobra.
Dobra.
Słuchajcie, cztery osoby zapraszam serdecznie na wycieczkę motorówką po archipelagu czterdziestu czterech wysp, czyli okolicznych wodach Świnoujścia. Te osoby, które wylosują, ja, poczy, ja tutaj znajdę nazwisko i powiem kto.
Dobrze. Wyciągaj numerek.
Jedziemy.
Numerek dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden!
Daniel Drozd. Bo to nie są numery startowe, to są numery w kolejności zapisów. Jest?
Dwa, Da- Daniel, tak? To tutaj.
Już.
Aha, numery zapisu. sześćdziesiąt dziewięć.
To są numery zapisów.
Proszę bardzo. Kogo mamy?
Daniel Mularczyk.
Daniel Mularczyk!
Gratulujemy.
Wilk morski. Ale Daniel ma chorobę morską, nie może płynąć.
Następny numerek.
dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy.
Pozwoli ci pogratuluję.
Aurelia Wojtkowska.
Aurelia!
To jest sterowane, kurde, to jest sterowane.
Gratulacje. I jeszcze, I jeszcze trzydzieści?
Tak, trzydzieści.
Grubymi nićmi szyte.
Damian Lipski.
Damian Lipski.
Jej, płyniemy.
Gratulacje. Tylko krótka uwaga, tam jest napisane, żeby mi wysłać maila z namiarami do, na siebie, żebyśmy mogli się umówić.
No i opłatę
Czyli otworzyć
Bo ja nie znam tutaj...
za rejs.
kopertę i przeczytać, co jest napisane.
I opłatę za rejs.
Słuchajcie, piętnaście osób zapraszamy serdecznie do naszej kliniki. Vouchery o wartości stu złotych do wykorzystania na nasze usługi. Jedziemy po kolei.
Dawajcie, dawajcie,
Ola Wojtkowska.
Tadziu, ja sądzę, że ty tu, tu zyskasz.
Tadek Olszyk.
Jest taki?
Gratulacje. Dalej.
Słuchaj, pięć minut biorę tu wyjedziemy. O, kolego, no.
Przemek Kusiński.
Przemek Kusiński!
No nie, one oni mówią, ja też. To ja poczekam te pięć minut.
Moment, już dam, już dam, tylko przeczytam. Anna Siedlaczek.
Ania Siedlaczek!
Dzięki. Dzięki.
To Ania coś...
Cudnik.
Kamila Sudnik!
Kamila schudnij!
Kamila! Kamila!
Kamila schudnij!
Jedziemy dalej. Jak nie ma, to dalej. Ola Andryszak.
Ola Andryszak!
Jak nie ma, jedziemy dalej. Jest Ola, jest. Łukasz Jada.
Łukasz Jadak.
Piotr Adamczyk. Jedziemy dalej.
Odpada.
Maci, Maciej Wojtkowski.
Brawo, jest! No, jak się pięknie cieszy, no! Dwadzieścia, dwadzieścia, pięknie!
Paweł Pawlisiak.
Paweł Pawlisiak! Pawlisiak Paweł!
I to jest koniec, już więcej nic nie mamy. Gratulacje.
Serdecznie gratulujemy!
Zdjęcie, proszę. Na drugiej pozycji Robert Derda! Proszę Państwa!
Dzięki. Dalej.
Trzecia pozycja. Michał Brzozowski. I na trzeciej pozycji Michał Brzozowski!
Gratulacje. I trzy kobiety.
No.
Trzy kobiety.
Już już idą. Sekunda panowie, sekunda to. Nie ma tak.
Wyblakła ci ta czapka.
Brawo! No, mamy te panie? Gratulacje, proszę.
W swoim środowisku zwana pokrzywka.
Już nie będzie.
Następny.
Magdalena Juszczyk, maratonka! Brawo Magda!
Proszę, stańcie sobie razem.
I Anna Siedlaczek, proszę Państwa, ona wszystko zdobywa.
Nie.
Nie?
Ja byłam czwarta.
Spra- sprawdzaliśmy lojalność. Przyznała się, że czwarta. Słusznie.
Alina ze Szczecina.
Alina ze Szczecina!
Nie ma tak. A jest taka?
No to weźmiemy się dla...
Wyjechała i tak.
Ja proponuję Ani dać. No.
Jak to tych, kogo nie ma do odbioru, odbiera następny zawodnik.
Tak, Ania! Trudno, jedziemy na żywioł. Chodź, musi być komplet, no.
Proszę bardzo.
No chodź, no.
Musi być Ania.
Takie.
To co robimy, no?
Nie, Alina ze Szczecina.
Tak? Nagrodę odbierze Robert, który wszystkie dziewczęta w Szczecinie zna.
Chodź! Nagrody nagrodami, znaczy te losowanie.
Wow! Ja taki malutki.
Nie, dobra. Dobra, to, to, to ja później wezmę.
Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu!
No chodź!
Ładnie wyglądasz, chodź!
To przekazuję.